Kochani witam Was w kolejnym odcinku, tym razem nie o kolejnej długiej przerwie. No, jakiś tydzień posłuchajcie Idę jak burza. Eee, na wstępie chcę Was przeprosić, że będę miała okulary, ale słonku tutaj pięknie świeci i byłoby mi ciężko patrzeć w obiektyw i, i mówić do nas, także do nas, do was, także mam nadzieję, że mi wybaczycie. Dzisiejszym gościem specjalnym jest, uwaga. Myszka Mała. I to nie żart. E, mam bardzo kreatywną babcię i to właśnie ona wymyśliła tak piękne imię dla tego pieska: Myszka Mała. Nie sama myszka, tylko myszka Mała. Babciu, pozdrawiam cię. E, a my, kochani, porozmawiamy dzisiaj o przysłowiach w języku angielskim. Będzie to taki luźny odcinek e, ze względu na początek roku. Nie będę Was jeszcze bardzo męczyć. Ale oczywiście, gdybyście chcieli utrwalić materiał, który przerabialiśmy wcześniej, na przykład czasy w języku angielskim, zapraszam do oglądania poprzednich odcinków. A teraz również zapraszam Was na czołówkę i też chcę Was przeprosić, ponieważ nie zmieniłam tej melodyjki, nie mam żadnego pomysłu. Niestety bardzo Was przepraszam, musicie jakoś dać radę, byście przetrwać te 6 sekund. Poza tym widziałam no, poprzednie moje odcinki nie jest tak strasznie, więc... Paś dać przysłonych, dacie dobry. Tak, no to zaczynajmy. Kochani, w dzisiejszym odcinku mam dla Was małą niespodziankę, a właściwie pomoc w nauce. Wszystkie słówka, które poznamy dzisiaj, będą znajdowały się w quizlecie. Nie wiem czy kiedyś korzystaliście z tego programu, ale jest naprawdę świetny. I od razu mówię, nikt nie zapłacił mi za polecenie tego programu. Po prostu często go używam i uważam, że jest naprawdę przydatny i ułatwia naukę. Jakie opcje mamy w tym programie? Możemy uczyć się poprzez użycie fiszek. Tak jak widzicie tutaj. A penny saved is a penny earned. Sprawdzamy polskie znaczenie. Jeśli umiemy, idziemy dalej. Następnie Kolejna opcja, w jakim on jest wieku i wybieramy. What age is he? Mhm. I tak dalej, i tak dalej. Następnie eee, mamy szansę trenować pisanie. Proszę bardzo, wiek i wpisujemy i sprawdzamy. Dobrze? Tak, chyba dobrze. Okay. Kolejna sprawa, możemy napisać test, jeśli ktoś jest zwolennikiem tego typu nauki. Mamy szansę poćwiczyć słuchanie, czyli słyszymy dane słówko, musimy je napisać. Również mamy różnego rodzaju gry, także jest to świetny sposób na trenowanie nowego słownictwa. Naprawdę polecam Wam ten program i skorzystanie z linku, który znajduje się poniżej tego filmu. Miłej nauki! Kochani, musiałam zmienić położenie, ponieważ osoby przechodzące obok mojego domu są lekko zaskoczone, widząc mnie mówiącą do mikrofonu, do kamery w ogrodzie z psami i kotami. To wygląda dziwnie, ale teraz już jestem ukryta po prostu za krzyczkami, więc myślę, że już będzie ok. Zacznijmy od pierwszego przysłowia, a brzmi ono następująco: A penny saved is a penny earned. Co oznacza? Ziarnko do ziarnka, a zbierze się miarka. Penny oznacza cent. Save oszcz – oszcz oszczędzać. <grym> oszczędzać. Natomiast earn oznacza zarabiać. Czyli cent zaoszczędzony jest centem zarobionym. Jakby tak możemy to przetłumaczyć, prawda? Czyli też ten to przysłowie lekko różni się od naszego. U nas zbieramy ziarnko, ziarnko do ziarnka. Eee, natomiast e, tutaj w naszym przysłowie w języku angielskim mamy centy. A penny saved is a penny earned. I przysłowie kolejne. Add fuel to the fire. Fire! Add fuel to the fire. Czyli dolewać olewy do ognia co mi się dzisiaj dzieje czyli dolewać oliwy do ognia ed dodawać fuel paliwo a fire to ogień czyli u nas dolewamy oliwy do ognia natomiast w języku angielskim dodajemy paliwo fuel warto o tym pamiętać pięknie przysłowie kolejne age is heavy burden Age is heavy burden. Co oznacza starość, nieradość. Osobiście nie zgadzam się z tym. Uważam, że każdy wiek może być wspaniały w naszym życiu. Czy mamy lat 10, czy 20, 30, a nawet 70? Zawsze może być fajnie. Tak uważam. Tylko trzeba dobrze wykorzystywać nasze Możemy zapytać, zamiast How old are you? Ile masz lat? Możemy powiedzieć What age are you? What age are you? W jakim jesteś wieku? Lub na przykład Gdy byłam w Twoim wieku When I was your age When I was your age Warto o tym pamiętać Kolejnym słówkiem jest słówko heavy Heavy, czyli ciężki Oraz Burden burden oznacza brzemię, ciężar, czyli w wolnym tłumaczeniu wiek jest ciężkim ciężarem. <noise> wiek jest ciężkim ciężarem, troszkę dziwnie. Ciężkim brzemieniem, coś w tym rodzaju, prawda? Da? Czyli u nas mówimy starość nie radość, w języku angielskim age is heavy burden. Przysłowie kolejne barking dogs seldom bite, czyli która dużo ryczy, mało mleka daje. E, u nas mówimy o krówce, w języku angielskim o pieskach. Moi drodzy, przepraszam, że omówię dla was słówko barking w ten sposób, ale niestety coś było nie tak z dźwiękiem. A w tym przykładzie zastosowano coś takiego jak imię słów czynny współczesny. Jest to taka bardzo ciekawa rzecz, którą stosujemy, gdy mówimy o czynności równoległej, jednoczesnej do innej relacjonowanej przez nas czynności. Czyli wszystkie sprawy związane z końcówką oncy, onca, once. I właśnie tak, jak mieliśmy w naszym przykładzie, słówko bok przekształciło się w boking, czyli szczekający. Abyście jeszcze lepiej mogli zrozumieć i zapamiętać, na czym polega i czynny współczesny, podałam Wam jeszcze jeden przykład. She came into the room singing. Czyli Ona weszła do pokoju, śpiewając. Śpiewając. Mhm, dokładnie. Mam nadzieję, że już wiecie o co chodzi. W razie czego, pytajcie w komentarzach. Wszystko Wam wytłumaczę. Bite, gryźć. Seldom, rzadko. Szczekające, e, szczekające psy rzadko gryzą. Fajnie, mega przysłowie. Barking dogs seldom bite. Szczekające psy rzadko gryzą. A po polsku krowa, która dużo ryczy, mało mleka daje. No rzeczywiście, troszkę jest on tutaj różnica powiem, pomiędzy tymi dwoma przysłowiami. Lunka chodź! Chodź, no chodź, możesz się pokazać, bo tu jest o Tobie przykład, o piesku, chodź, hop, hop, skakuj, hop, nie chcę dzisiaj, ci za ciepło Ci jest, no ale chodź tutaj, misiu, pysiu. o Jezus, kochany, Luna, ale jesteś grubaskiem. Witamy, Lunka, też byłaś rok temu w odcinku, co? Byłaś? Byłaś w odcinku, czy pieseczku? Dzisiaj będzie odcinek ze zwierzętami. Z tego względu, iż ponieważ jesteśmy u mnie w domku, a u mnie w domku jest dużo zwierzątków. Na przykład luneczka. Szefowa wszystkich... Szefowa wszystkich szefów tutaj w domu. Kota masz pod sobą. Myszkę małą masz pod sobą, nie? Czyli powtórzmy. Barking dogs! Jeszcze raz. Nie mogę z tobą Luna. Jeszcze raz barking dogs seldom bite Mhm dokładnie i czas na kolejne przysłowie Don't count your chickens before they hatch czyli nie mów hop póki nie skoczysz W języku polskim odnosimy się do skoków w języku angielskim do kurczaczków Liczymy swoich kurczaków, dopóki się nie wyklują. Count, liczyć. Chicken, kurczak. Hatch, wykluć się. Pięknie. Przysłowie kolejne. Every cloud has a silver lining. Every cloud has a silver lining. Czyli w języku polskim. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jak dosłownie moglibyśmy przetłumaczyć to przysłowie? Cloud oznacza chmurę. Lining, linie. Linię lub e, krawędź. Więc dosłownie każda chmura ma e, srebrną krawędź, srebrną linię. Boże nie wiem o co chodzi naprawdę. Mm, powiem szczerze, że polskie przysłowie dużo bardziej do mnie przemawia. Nie ma tego złego, co na dobre nie wyszło. Tu jakieś chmury, jakieś, Boże, linie, nie wiem o co chodzi naprawdę. ale okej. Okay. A, to w ogóle mogę, muszę Wam opowiedzieć najlepszą historię mojego życia, jeśli chodzi o nauczanie innych osób. E, miałam kiedyś takiego wspaniałego ucznia. Ten uczeń będzie wiedział, że to o nim mówię. Naprawdę pozdrawiam go. E, już pewnie teraz jest bardzo dużym chłopakiem. <grym>, jak, jak go uczyłam, to był taki malutki. No i słuchajcie, e, ja później Wam powiem. Że możecie sobie to przesunąć o ileś tam, żeby nie było, że tak długo gadam o niczym, ale dobra. No i słuchajcie, była taka historia że chciałam go nauczyć słówka do. Do, czyli drzwi. No i stwierdziłam, nie mógł zapamiętać tego słówka, więc stwierdziłam, że muszę dać mu jakieś skojarzenie z tym słówkiem. Więc e, powiedziałam, że słówko do kojarzy się z Dorotką. No i słuchajcie, wstałam, pokazuję mu, y, wstaję przy, przy drzwiach, mówię. Y, jego imię tutaj padało. No zobacz, otwiera Dorotka drzwi, zamyka. Wyobraź sobie tą Dorotkę: Dorotka, door. No, łatwe to jest, to jest bardzo proste, banał. No i tam ogólnie się nalatałam do tych drzwi po 10 razy, żeby zapamiętał. Po czym mija 30 minut naszej lekcji i pytam: no, <laughs> jego imię, no jakie jak, jak są te drzwi po angielsku? A on na to: Basia? <laughs> Wiem, że ktoś się zaśmiał, ale to była po prostu historia mojego życia. Nalatałam się, napokazywałam się, no i drzwi to były Basia. Także no, taka historia. Także dlatego między innymi dlatego tak lubię uczyć inny, inne osoby. Po prostu zawsze coś się dzieje. Pozdrawiam tego ucznia. Jeśli mnie oglądasz, to koniecznie daj znać co u Ciebie. Jestem bardzo ciekawa. Ale wracajmy do naszej lekcji. Every cloud has a silver lining. Czyli każda chmura ma srebrną linię, srebrną krawędź. Nie, ja naprawdę nie wiem o co chodzi, kochani. Jak macie jakiś pomysł, to patrzę na te chmurki. Nie wiem, naprawdę. Yy, aha, dlatego mówiłam o tej basi, yy, bo tak samo kojarzyłam zawsze dzieciom słówko Cloud z Klaudią. Że Klaudia siedzi na chmurce, wiecie o co chodzi, nie? No, i dlatego tak mówiłam o tym, o tym chłopcu, któremu tłumaczyłam słówko yy, właśnie Dor. Przysłowie kolejne. Too many cooks spoil the broth. Too many cooks spoil the broth. Co oznacza, gdzie kucherek sześć? Tam nie ma co jeść. Spoil oznacza zepsuć, zmarnować. Eee, właśnie jest takie słówko, słuchajcie, młodzież używa. No? Spoilerować. Powiedziałabym, że to słówko właśnie pochodzi od tego. Spoil, spoilerować, psuć coś, prawda? W tym przysłowiu mamy również słówko broth. Broth, czyli rosół. Czyli zbyt wiele kucharek zepsuło rosół. W języku polskim, gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść. Lekka różnica. Tutaj psujemy rosołek, a w naszym języku ogólnie mówimy o sześciu kucharkach. I przysłowie ostatnie. The early bird catches the worm. Które oznacza: kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje early bird catches the worm. Czyli ranny ptaszek łapie robaka. Nasz odpowiednik jest bardzo, bardzo podobny do tego w języku angielskim. Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. The early bird catches the worm. Ok, można i tak. Ale dobrze o tym wiedzieć. E, wiadomo, bird, tak. Catch, łapać. Wiem, czuczowniczka. Super. Daliśmy radę. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za kolejny odcinek i widzimy się, yy, no już niedługo się widzimy. Tak, taki mam plan, że już niedługo się spotkamy. A kiedy, no to wyjdzie w praniu. Tymczasem przesyłam Wam pozytywną energię płynącą z tego pięknego naszego słoneczka. Mam nadzieję, że też jeszcze korzystacie z tej pięknej pogody i słyszę mi się już niedługo. Pa pa! Proszę, trzymaj się, będziesz na nagraniu, nagranie testowe z panem Proszkiem. Dzień dobry Państwu, testuję mikrofonik.